Audycja Skala Zagrożenia, tygodnik Gazeta Finansowa, Robert Cheda, witam Państwa. Wybory za nami, demokratyczna większość szykuje się do restartu i głębokich reform państwa, a jako że przyszły rząd wyznaczył bezpieczeństwo jako priorytet, zmiany obejmą zapewne i kadry, i instytucje zapewniające czy też chroniące nasz ład wewnętrzny i międzynarodowy. O restarcie polskiego systemu bezpieczeństwa rozmawiamy z panem Andrzejem Rozenkiem, posłem siódmej i dziewiątej kadencji Sejmu. Dodam tylko, że pan poseł był aktywnym członkiem Komisji do spraw, przepraszam, <laughs> Zespołu do spraw reform służb specjalnych i położył wielkie zasługi dla tego, co obecnie będzie realizowane. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Każda zmiana wymaga jakby oceny dotychczasowego działania, ale na początek chciałem poprosić zgodnie z tradycją audycji o taki krótki, bieżący komentarz. Panie pośle, dlaczego pana zdaniem agent Tomek zdecydował się na tak dosyć desperacki krok, czyli zwrócenie się do prokuratury o ochronę jako świadek koronny?
Trzeba zrozumieć realia, w jakich przez ostatnie 8 lat funkcjonowaliśmy. Te realia były takie, że służby w większości służyły partii politycznej, a nie państwu. Ten człowiek, nie mi oceniać jego winy lub brak win, to musi sąd ocenić, ale ten człowiek przez pewien okres swojego życia był bardzo wysoko usytuowany w służbach, konkretnie w Centralnym Biurze Antykorupcyjnym. Był prawą ręką szefów tych służb i był wykorzystywany do najbardziej trudnych, newralgicznych zadań, dodajmy zadań, które nie były związane z bezpieczeństwem państwa czy z walką z antykorupcją, ale były związane z walką polityczną. On dzisiaj chce to ujawnić. No, ludzie mają zastrzeżenia do tego, dlaczego dzisiaj, a nie na przykład miesiąc temu albo 3 miesiące temu. Otóż dlatego dzisiaj, że mamy inną rzeczywistość, że partie demokratyczne, partie liberalnej demokracji przejmują w Polsce władzę i dopiero teraz jest miejsce na to, żeby rzetelnie się tą sprawą zająć. Ta sprawa oczywiście powinna trafić do prokuratury i niezależny prokurator powinien rozstrzygnąć, czy to, o czym mówi, nadaje się do do stawiania zarzutów, czy też jest jego konfabulacją, albo jest nie do końca prawdą. My tego nie wiemy, ale intencje dla mnie są oczywiste. Teraz dopiero pojawiła się możliwość rozstrzygnięcia rzetelnego tej sprawy i trzymam kciuki za to, żeby jakiś prokurator się z tą sprawą zmierzył, bo jeżeli jest prawdą to, co mówi popularnie nazywany agentem Tomkiem pan Tomasz, jeżeli to jest prawdą, no to mamy do czynienia z wielką aferą na szczytach władzy, z wielką aferą wewnątrz służb i trzeba będzie tutaj bardzo, bardzo dużych, poważnych działań reformatorskich, żeby ukrócić tego typu działania na przyszłość. No bo nie może być tak, że służby inspirują w tak bezczelny sposób dziennikarzy, wynoszą im dokumenty oklauzulowane, wręcz wpływają na treści publikacji. No to są rzeczy niedopuszczalne. Jeżeli ktokolwiek zna realia demokratycznych państw, to wie, że za takie rzeczy idzie się po prostu siedzieć.
A panie pośle, ze względu na pana przebogate doświadczenie dziennikarskie, bo wiele lat pracował pan w tym zawodzie, jak pan etycznie ocenia postawę samych dziennikarzy, którzy zgodzili się na ten rodzaj współpracy? Powiedzmy współpracy w cudzysłowie.
No, nikt, kto jest dziennikarzem śledczym, nie powie, że nie otrzymywał jakichś dokumentów, które byłyby, powiedzmy, newralgiczne dla bezpieczeństwa państwa albo jakichś resortów. To nieprawda. To my mamy do czynienia z tego typu dokumentami. Tylko nigdy nie powinno być tak, że to służby decydują o tym, co się z tym dalej stanie. Znaczy to dziennikarz ma obowiązek poddać pełnej weryfikacji tego typu dokumenty i dziennikarz na końcu stawia tezy, broni tych tez i tworzy materiał. Natomiast tu mamy do czynienia z zadaniowaniem dziennikarzy, tak to należałoby nazwać, tak? Czyli dostają materiały i dostają też wytyczne, co mają z tym zrobić. Nie sprawdzają tych materiałów, nie weryfikują, tylko po prostu ślepo wierząc służbom oczerniają jakichś ludzi, tak jak miało to miejsce w przypadku willi CBA, która miała posłużyć do oczerniania państwa Kwaśniewskich. No, jest pewna granica. Nie wiem, czy ona jest czytelna dla ludzi, którzy nie są w dziennikarstwie, ale tak, jeżeli ktoś przekracza tę granicę, no to przestaje być dziennikarzem. Zaczyna być po prostu współpracownikiem tajnych służb i służyć złej sprawie, bo dziennikarz jest nie po to, żeby współpracować ze służbami, tylko po to, żeby informować społeczeństwo o tym, co się dzieje.
No tak, to bardziej zasługuje chyba na miano egzekutorów niż Dziennikarzy <laughs> wykonujących rozkaz. Panie pośle, kiedy w styczniu 2023 roku rozmawialiśmy na naszej antenie FMC News, 27 News, powiedział pan, a zacytuję, na pewno plany, które ma opozycja, dotyczą przemodelowania struktury służb. Dziś punkt 19 umowy koalicyjnej mówi jasno o ograniczeniu liczby służb, o kompetencjach operacyjno-rozpoznawczych i śledczych. Jakie jest merytoryczne uzasadnienie tych zmian? Wydawałoby się, że im więcej służb, tym lepiej.
No nie, nie, oczywiście, że nie. Gdyby tak było, to w państwach, które no powiedzmy są szczególnie narażone na ataki terrorystyczne albo toczą wojnę, tych służb byłyby dziesiątki, a wiemy, że tak nie jest. Popatrzmy na Stany Zjednoczone, popatrzmy na Izrael. Służb tam nie jest tyle, ile w Polsce i rzeczywiście ta struktura, z którą mamy dzisiaj do czynienia, jest nie tyle, że ona jest przerośnięta, bo to za mało powiedziane, ona po prostu nie odpowiada celom i zadaniom, jakie się stawia przed służbami. Poza tym niektóre służby mają zbyt daleko posunięte uprawnienia, począwszy od Służby Ochrony Państwa, skończywszy na Straży Marszałkowskiej. No, z tym trzeba zrobić porządek, a przede wszystkim trzeba wrócić do korzeni, zadać sobie jasno, proste pytanie, do czego służby mają w Polsce służyć. Czy mają służyć do ochrony państwa, ochrony konstytucji i ochrony obywateli, czy nadal mają służyć jakiejś partii politycznej? My odpowiadamy na to pytanie jasno i prosto. Mają służyć obywatelom, mają służyć ochronie konstytucji, mają służyć ochronie państwa, nie mają służyć żadnej partii. Jeżeli to wyeliminujemy, to nagle się okaże, że znaczna część z tych służb nie powinna mieć wielu tych kompetencji, które ma w tej chwili, a niektóre służby są w ogóle niepotrzebne ze względu chociażby na to, że do tej pory udowodniły swoją działalnością, że nie potrafią służyć obywatelom, potrafią za to świetnie służyć konkretnej partii.
Panie pośle, uczestniczył pan w pracach różnych gremiów sejmowych, pozasejmowych, które zajmowały się reformą służb. Ścierają się dwa poglądy. Zaorać i budować od nowa, albo różne koncepcje przekształcenia obecnie istniejących służb. Czy która z wizji pana zdaniem może zwyciężyć?
Ja znam jeden przypadek w historii zwycięstwa koncepcji zaorać. To był ten moment, kiedy Antoni Macierewicz zlikwidował Wojskowe Służby Informacyjne. I naprawdę żadne państwo na świecie nie powinno sobie pozwalać na to, żeby wyrzucać na bruk jakichkolwiek funkcjonariuszy służb specjalnych. Tym bardziej, że no weźmy na ten przykład CBA, tak? Jest to służba, w której pracują ludzie doświadczeni z dorobkiem. Niektórzy zeszli na złą drogę i służyli złej sprawie. Tym trzeba podziękować. Być może niektórym postawić zarzuty, natomiast część z nich nadal nadaje się do służby i nadal może tę służbę dla Rzeczpospolitej pełnić i dla tych ludzi powinna być oferta już w innej służbie, na przykład w CBŚP. Czyli krótko mówiąc, nie zaorać, przeprowadzić bardzo rzetelną, uczciwą selekcję i scalić pewne służby. Walka z antykorupcją jest w państwie potrzebna, bo w każdym państwie jest pokusa korupcyjna. Natomiast ta walka nie może się odbywać instrumentem, poprzez instrument, który się okazał kompletnie nieskuteczny, a wręcz okazał się szkodliwy. Ten instrument trzeba zlikwidować, mówię tu o CBA, ale to nie znaczy, że należy wyrzucić wszystkich ludzi, którzy pracują w CBA na bruk. Nie. Rzetelnie zweryfikować ich kompetencje i rzetelnie zweryfikować ich dotychczasową drogę służbową. To się da zrobić, ale nie mówimy tutaj o tego typu weryfikacji, jaką przeprowadzał Macierewicz, tylko mówimy o rzetelnej weryfikacji, o takiej, która będzie rzeczywiście sprawdzała to, co ci ludzie przez ostatnie 8 lat robili, również co robili przez czas poprzednich rządów, łącznie z pierwszymi rządami PiS-u.
Panie pośle, pełne odpolitycznienie sektora bezpieczeństwa nie jest możliwe, ani nie jest potrzebne, bo to na styku polityki, znaczy politycy jakby wyznaczają zadania służb specjalnych. To jak te służby na przyszłość uodpornić na takie pokusy gier politycznych, czy też udziału w polityce?
Czy my wypracowaliśmy pewien bardzo ciekawy model, jeżeli chodzi na przykład o zarządzanie armią polską. Model zresztą powszechny w cywilizowanych krajach. Chodzi o cywilną kontrolę. I ta cywilna kontrola, która teoretycznie nad służbami jest, ona szwankuje, ona nie działa. Więc trzeba przywrócić przede wszystkim cywilną kontrolę. Czy to będzie kontrola kolegialna, czy będzie to kontrola jednoosobowa, to już jest drugorzędne. Pierwszorzędne jest to, żeby to cywil rzeczywiście sprawował tę kontrolę. Druga kwestia to jest przywrócenie realnej władzy Komisji do Spraw Służb Specjalnych. Komisji, która przez ostatnie lata została sprowadzona do takiego listka figowego, który naprawdę nie służy żadnej kontroli jest lekceważona już nie tylko przez ministrów, ale też przez szefów służb. To trzeba zmienić. Ta komisja musi wrócić do dawnej roli i zacząć rzeczywiście służby kontrolować. No, przykłady mamy, znowu sięgnę, przepraszam, do Stanów Zjednoczonych, ale jeżeli coś się złego dzieje w służbach amerykańskich, to Kongres Stanów Zjednoczonych zaczyna działać i działa bardzo, bardzo skutecznie. My musimy doprowadzić do tego, żeby Sejm Rzeczpospolitej znowu miał tę rolę kontrolną. To nie znaczy, że Sejm czy posłowie poszczególni mają znać szczegóły każdej operacji tajnej. Wręcz przeciwnie, nie powinni tego wiedzieć. Natomiast muszą mieć możliwość wkroczenia, wejścia do akcji w momencie, kiedy dzieją się złe rzeczy. No bo mogą się dziać. Trzeba zawsze zakładać czarny scenariusz, trzeba zawsze wierzyć oczywiście w dobre intencje, ale mieć w tyle głowy, że niestety mogło się coś zepsuć. I to jest najprostsza recepta. Tu nikt Ameryki nie odkryje. Trzeba brać przykład z najlepszych, trzeba brać przykład z dojrzałych demokracji, w których takie rzeczy już się robi od dawna. I tym tropem iść po prostu. I mam nadzieję, że tym tropem właśnie zaczynamy iść.
Panie pośle, z tego wnioskuję, że większość demokratyczna nie przygotowuje jakiejś nowej instytucji kontrolnej, tylko chodzi o przywrócenie i ewentualnie rozszerzenie kompetencji Sejmowej Komisji do Spraw Służb Specjalnych i postawienia właściwej osoby na stanowisku ministra koordynatora, która zagwarantuje.
Na etapie, na którym byłem jeszcze uczestnikiem tych rozmów, rzeczywiście tak, takie były plany.
A panie pośle, czy przyszły rząd bardziej perspektywicznie i kompleksowo widzi problem bezpieczeństwa, bo służby są tylko elementem pewnym i policyjne, i stricte specjalne, szerszego systemu bezpieczeństwa, sił zbrojnych, obrony cywilnej i tak dalej. Ja mimo wielu miesięcy poszukiwań nie dostrzegłem takiego systemu budowanego przez państwa poprzedników. Jak państwo sobie to wyobrażacie, ten aspekt?
No, bezpieczeństwo buduje się wśród obywateli i społeczeństwo obywatelskie ma oczywiście budować kompetencje do współżycia, do solidarności społecznej i tak dalej, ale musi też budować kompetencje bezpieczeństwa. I te kompetencje buduje się tak naprawdę, przepraszam, ale od przedszkola. I należy wdrażać programy różnego rodzaju w szkołach, na uczelniach, w zakładach pracy dużych, które będą podnosiły nam bezpieczeństwo. Ja z przerażeniem przeczytałem Wczoraj, zdaje się, czy przedwczoraj, informację o tym, że doszło do jakiegoś nieudanego zamachu bombowego w Warszawie. No, nie dlatego z przerażeniem, że się zdziwiłem, że taka rzecz miała miejsce, bo ona powinna, znaczy nie powinna mieć miejsca, ale zdarzają się takie rzeczy i trzeba być na to przygotowanym. Przerażający był brak odpowiedniej reakcji ze strony służb. Nie będę wchodził w szczegóły, ale każdy, kto się na tym zna, jak przeczyta ten artykuł, to się zorientuje, co tam się wydarzyło. Osobę, która jest podejrzewana o przeprowadzenie tego zamachu, schwytano po tym, jak ona przejechała przez pół Polski, dojechała do, zdaje się, Wrocławia, tam gdzieś potem się udała na miejsce swojego zamieszkania i dopiero tam ją pochwycono. No, wygląda na to, że coś tu nie zadziałało i to nie tylko służby nie zadziałały, tu również nie było czujności obywatelskiej, odpowiedzialności obywatelskiej za najbliższe otoczenie, za to, co jest dookoła nas. No ale to muszą być do tego odpowiednie programy szkoleniowe, odpowiednie programy, które będą nam taką wiedzę wdrażały. Tego nie było i niestety muszę powiedzieć, że tego nie ma od 30 lat. To nie jest tak, że nie było tylko za rządów PiS. Trzeba uczciwie powiedzieć, że tego nie ma. No i druga gałąź, o której się mówi, a się nie robi, no to jest oczywiście obrona cywilna. No to jest niewyobrażalne, żeby państwo, które żyje na skraju wojny, która się toczy za naszą granicą, poważnej wojny, nadal nie miało obrony cywilnej. My musimy doprowadzić do tego, żeby obrona cywilna na powrót stała się częścią naszego codziennego życia. To znaczy każdy z nas jest elementem obronnym i każdy z nas musi wiedzieć, jaką ma rolę w tej obronie cywilnej przypisane i wiedzieć, co w razie niebezpieczeństwa ma robić. No, a proszę mi wierzyć, że naprawdę większość, 99,9% ludzi takiej wiedzy nie ma. Nie ma dlatego, bo nie istnieje obrona cywilna. Ona realnie po prostu nie istnieje.
Panie pośle, a spójrzmy na problem od strony polityków, problem systemu bezpieczeństwa. Czy klasa polityczna dorosła do tego, żeby uświadomić sobie wartość służb specjalnych jako instrumentu działania państwa i odpowiednio zadaniować i rozliczać służby? Bo dotąd panowało chyba takie przekonanie, że służby to problem.
Mhm. Ale to jest złe przekonanie i mam nadzieję, że ono odejdzie w przeszłość. Służby to jest skarb dla każdego polityka, który chce na przykład prowadzić politykę zagraniczną, który chce dbać o bezpieczeństwo społeczeństwa. Oczywiście służby, które rzetelnie wykonują swoje obowiązki. I no, trochę tutaj jest winy po stronie polityków, ale jednak więcej winy leży po stronie służb, które nie pokazują politykom, jakimi instrumentami realnie dysponują i co mogłyby zrobić dlatego, żeby ta polityka była lepsza.
Przede wszystkim chodzi tutaj o służby, które się zajmują wywiadem. Myśmy przez ostatnie 8 lat obserwowali zanik praktycznie polskiej dyplomacji albo dyplomację szczątkową, dyplomację często szkodliwą dla polskiej racji stanu. No i zawsze jak widziałem tego typu rzeczy, to sobie zadawałem pytanie, a gdzie do licha jest agencja wywiadu? Dlaczego odpowiedni człowiek z agencji wywiadu nie idzie do ministra i mi nie mówi: panie ministrze, mamy takie i takie ustalenia, to i to wiemy. W polskiej racji stanu jest to i to, a tu ma pan raport, który dokładnie to opisuje. No tak działają służby na całym świecie. I teraz jest pytanie, czy przez ostatnie 8 lat one nie działały u nas, czy też politycy otrzymywali tego typu raporty i tego typu informacje i ignorowali. Jeżeli zachodzi ten drugi stan, no to trzeba wyciągnąć z tego bardzo poważne konsekwencje. Natomiast jeżeli jest ten pierwszy stan, no to znaczy, że trzeba zreformować co najmniej Agencję Wywiadu, a pewnie jeszcze i część Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, tak żeby one rzeczywiście służyły interesowi Polski.
No tak, zgadzam się, dlatego że podstawową cechą służb i zadaniem służb jest informowanie, a co z tym zrobią politycy, to już jest druga sprawa.
Ale słowo, przepraszam, nie może być tak, że polityk, który otrzymuje informację newralgiczną, która ma znaczenie dla losów Polski i ją ignoruje albo wręcz postępuje wbrew tej informacji, pozostaje bezkarny.
Tak.
Do tego nie można dopuścić, więc jeżeli była sytuacja taka, że służby informowały, a na przykład minister spraw zagranicznych tą informację zignorował, no to ja się spodziewam tutaj po prostu Trybunału Stanu, bo czas bezkarnych polityków, którzy robią co chcą, szkodzą Polsce, mam nadzieję definitywnie minął.
A jak państwo widzicie kwestię legislacji, bo zmiany jakby nie były głębokie, czy też bez względu na kształt, który przybiorą, muszą uzyskać jakąś formułę prawną. Czy macie państwo już gotowe na przykład nowelizację ustaw o poszczególnych służbach, czy to się będzie toczyło w miarę postępowania praktycznych reform?
Na to pytanie nie odpowiem z dwóch powodów. Po pierwsze, nie jestem już posłem, więc nie jestem w kręgu osób, które dzisiaj podejmują tego typu decyzje. Po drugie, nawet gdybym o tym wiedział, to raczej nie chciałbym o tym mówić, przynajmniej nie w szczegółach. Gdy jeszcze byłem w kręgu osób, które się zajmowały tym bezpośrednio, tego typu projekty były przygotowywane. Podejrzewam po upływie czasu, że już są przygotowane, natomiast o szczegółach na pewno mówić się nie powinno.
I panie pośle, i ostatnie pytanie. Skąd wziąć pieniądze na efektywny system służb specjalnych? Dotąd, jak widać, były traktowane po macoszemu, wspierane tylko bardzo pozornie finansowo.
Słyszałem taki postulat od policjantów, że na przykład policja powinna mieć budżet wyznaczany taki jak siły zbrojne. To znaczy zakładamy 2% PKB i pracujemy i patrzymy, ile z tego wynika pieniędzy.
Skąd wziąć pieniądze na służby? No, żartobliwie można by powiedzieć z Funduszu Sprawiedliwości, prawda,
Właśnie. <laughs> No tak.
pan się robi.
<laughs>
No oczywiście nie. Oczywiście zarządzanie finansami służb jest jednym z elementów kontroli nad tymi służbami i być może najważniejszym elementem kontroli, bo potem co się z tymi pieniędzmi dzieje, no to już służby muszą decydować i gro polityków nie wie o tym w szczegółach przynajmniej, co się z tymi pieniędzmi dzieje, bo wiedzieć nie powinno. Trzeba po pierwsze wzmocnić, bo nie może być tak, że policjanci na przykład w ostatnich miesiącach na krechę tankują na Orlenie paliwo, <laughs> tak? No to jest po prostu kuriozalne i to świadczy o słabości państwa polskiego.
Absurd.
Nie powinno tak być. Po drugie, czy ma być to procentowe ujęcie, to nie jest zły pomysł. Ja obserwując przez wiele lat to, co się dzieje w armii polskiej, to jak ten budżet armii w sposób zupełnie naturalny rośnie, bo rośnie nam PKB, jestem zwolennikiem tego typu rozwiązań. Ale nie może to dotyczyć wszystkich służb, dlatego że niektóre służby, szczególnie te najbardziej narażone na działalność, no, taką, no, powiedzmy na froncie, tak, one powinny mieć dosyć płynny budżet. To znaczy może być tak, że w czasie pokoju dana służba będzie mniej angażować swoje siły i wtedy ten budżet siłą rzeczy będzie nieco skromniejszy i mogą być takie sytuacje, jakie mamy teraz, kiedy za granicą jest poważna wojna i grozi nam niebezpieczeństwo. Wtedy te służby konkretne należy wzmacniać. No tu decyzje powinny być podejmowane na bieżąco. Krótko mówiąc, takie rozwiązanie, o którym pan redaktor mówi, jest bardzo dobre, jeżeli chodzi o policję, jeżeli chodzi o poszczególne służby, trzeba by to już rozpatrywać osobno.
Panie pośle, czy możemy zakończyć refleksją, jak zdjąć odium upartyjnienia i pozaprawnej działalności, afer, których świadkami byliśmy przez ostatnie 8 lat ze służb i z policji? Jednym słowem, jak sektor bezpieczeństwa może odzyskać zaufanie społeczne?
To nie będzie łatwe. I myślę, że tutaj droga jest wytyczona przez policję paradoksalnie, bo jak zmienił się system w 1989 roku, powstała policja, ona nie cieszyła się zbyt dużym zaufaniem społeczeństwa.
W 2015 roku, kiedy PiS przejmowało władzę po koalicji PO-PSL, policja cieszyła się bardzo dużym zaufaniem społecznym. Coś przez ten czas się zmieniło. Trzeba spojrzeć na to, co się zmieniło. Wydaje mi się, że to są dosyć proste rzeczy. Mianowicie policja zaczęła się zajmować tym, do czego jest stworzona i w ten sposób komunikować się ze społeczeństwem. To nie znaczy, że ona się stała łagodna albo bardziej ostra, ona po prostu się zajęła swoją robotą. Przez 8 ostatnich lat opinia o policji zmieniła się negatywnie. Dzisiaj znowu policja ma bardzo kiepskie notowania w społeczeństwie, dlatego że między innymi nie zajmowała się tym, do czego została stworzona, zajmowała się ochroną Kaczyńskiego, ochroną schodów na placu Piłsudskiego, biciem kobiet pałkami teleskopowymi, etc., zatrzymywaniem posłanki w Otwocku, etc., etc. Jest tych przykładów na pęczki. Więc najprostsza recepta jest taka, żeby służby wróciły do tego, do czego zostały stworzone. Jeżeli mamy agencję wywiadu, to agencja wywiadu ma działać za granicą na korzyść Polski, zbierać informacje, informować o tym polityków i tak generalnie dobra agencja wywiadu to agencja, o której my nic nie wiemy. CBA powinno się zajmować korupcją i powinno się zajmować zagrożeniami dotyczącymi bezpieczeństwa od strony właśnie korupcyjnej. Czyli jeżeli mamy informację, że pan premier Morawiecki przepisał jakiś majątek na żonę, albo że ten jego majątek gwałtownie wzrósł w ostatnich latach, to CBA ma obowiązek się tym zająć, a niekoniecznie ma obowiązek zajmować się posłem Brejzą i podsłuchiwać go dlatego, że akurat jest szefem sztabu wyborczego Koalicji Obywatelskiej. Jeżeli mówimy o ABW, no to główną funkcją ABW jest zabezpieczenie naszej konstytucji, naszej państwowości. I znowu no, ABW nie jest od tego, żeby ścigać drobnych rzezimieszków, ABW jest od tego, żeby ścigać ludzi, którzy w rzeczywisty sposób zagrażają bezpieczeństwu Polski. I jeżeli tak zaczniemy służby traktować, jeżeli spojrzymy na SKW czy SWW i popatrzymy, czym się te służby zajmowały w ostatnich latach, a czym powinny się zajmować, znowu mamy tu pewien dysonans. Już nie mówię o żandarmerii wojskowej, tak, która stała się jakimś siedliskiem w ogóle patologii. No, wrócić po prostu do korzeni. Każda ze służb wie, co ma robić i tym się powinna zajmować i nie wysługiwać politykom. Jak to się stanie, to zaufanie obywateli do służb na pewno wzrośnie.
Panie pośle, bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Przypomnę państwu, że naszym gościem był pan poseł Andrzej Rozenek, który zrobił bardzo dużą merytoryczną robotę w Sejmie jako członek sejmowych zespołów do spraw reform służb specjalnych, ale także reform emerytur mundurowych i zajmował się także problemami szeroko pojętego bezpieczeństwa energetycznego oraz militarnego. Dziękuję Państwu za udział w audycji i do zobaczenia za tydzień.